Z nami Jakub Wawrzyniak, witam bardzo serdecznie.
Witam równie serdecznie.
Jak się podobało pierwszy raz na takiej konferencji?
No, pierwsza taka oficjalna konferencja, dużo doświadczeń. Ja byłem, tak, spodziewałem się od początku, widziałem niejedną konferencję, przygotowując się oczywiście do tego, co najważniejsze w piątek.
Spodziewałeś się tego?
To jest nieodzowny element całego show, jakie są friki i w tym całym show są potrzebne osoby, które robią dymy, jak to się mówi.
Mhm.
Natomiast ja jestem byłym sportowcem, ja wypowiadam się na temat sportu w sposób profesjonalny, używając innych określeń, jak tutaj często są stosowane. Ja nie mam z tym problemu, natomiast nigdy nie wciągnę się w taki poziom dyskusji, który dla mnie jest, no nie przystoi sportowcom.
Mhm. Oczywiście, że tak. Myślisz, że coraz więcej będzie sportowców z dziedziny piłki nożnej trafiało właśnie do freak fightów? No bo jednak nie oszukujmy się, po sportowej karierze myślę, że ci sportowcy łakną dalej tych wyzwań, tego sportu, żeby się mierzyć z kimś innym. Myślisz, że będzie coraz więcej właśnie was, piłkarzy?
Jest taka tendencja, jak zobaczymy, co się dzieje na przestrzeni ostatniego półrocza, no to z różnych dyscyplin sportu mieliśmy we frikach osoby.
Mhm.
Ja jestem przekonany, że sportowców będzie coraz więcej, bo jednak poza, oczywiście często myśli pierwsze to są, że aspekt finansowy, który dla każdego człowieka jest bardzo istotny.
Mhm.
Natomiast dla mnie powrót do dyscypliny związanej z uprawianiem sportu, czyli trening i wszystko, co się dzieje dookoła dnia, w ciągu dnia, podporządkowane właśnie pod trening, czyli regeneracja, sen, odżywianie, to każdy odczuwa satysfakcję, bo robił to przez całe życie i dla mnie to jest największy plus tego, że zdecydowałem się na podpisanie kontraktu.
Mhm. No i ostatnie pytanie, pewnie które chciałby zadać większość polskich kibiców, czy dostaniemy się na to euro?
No życzymy tego absolutnie polskiej reprezentacji. Myślę, że głupcem należy nazwać kibica, który nie życzy tego reprezentacji. Oczywiście mamy obawy. Obawy przez to, jak polska reprezentacja zaprezentowała się w eliminacjach, gdzie nie zajęliśmy jednego z dwóch miejsc pierwszych premiowanego bezpośrednim awansem. Mamy tą ścieżkę awaryjną, mecze barażowe. No i myślę, że 3-4 miesiące forma indywidualna każdego z nich do góry, dobry plan taktyczny, dobry dobór personalny na te mecze spowoduje, że w czerwcu będziemy kibicować polskiej reprezentacji, a nie innym drużynom.
Oczywiście, że tak, tylko no właśnie, co potem, co po barażach? No trzeba będzie jeszcze poczekać na to, co się wydarzy.
Po meczach barażowych?
Tak, jeżeli przejdziemy dalej na euro. O, grupa ciężka.
A to oczywiście, że tak. Natomiast na Mistrzostwach Europy Ja się cieszę z takiej grupy, absolutnie.
Oczywiście, że tak.
To jest świetne wyzwanie dla piłkarzy, natomiast to mówimy krok następny.
Oczywiście, że tak.
Zostańmy przy barażach, awansujmy i to będzie duży sukces polskiej reprezentacji, a każdy inny kolejny, czyli wyjście z grupy, no to będzie, biorąc pod uwagę naszych rywali, no to doskonały wyczyn.
Zostańmy przy barażach. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Z nami Super Mario, ten, który powiedział, że Adrian Cios ukradł właśnie najlepsze odżywki od MGN-u.
Tak. Nie bał się i zajebał odżywki. Zajebał odżywki, słuchajcie, tu chodzi o sam fakt, że po prostu, wiecie, swojemu człowiekowi, wiesz, z szatni, wiecie, o co chodzi, są zasady różne, których trzeba się trzymać, to dosyć, że on jest pizdą, to jest oszustem, jeszcze zajebał odżywki. Niech wszyscy sobie odpowiedzą sami na ten temat, co on prezentuje.
Ty, ale miałeś kiedyś możliwość próbować odżywek MGN-u?
Nie miałem, bo mi ukradł.
Słuchaj, dostaniesz pachkę i zobaczysz, bo są tak dobre, że dlatego je dmuchnął.
O, spoko. <laughs> Możliwe, nie wiem, nie wiem. Nie ocenię, bo nie wiem. Także słuchajcie, on zajebał odżywki.
Sprawdzaj Instagrama swojego MGN, napiszę, na pewno paczkę dostaniesz. Dzięki wielkie.
Zajebał odżywki, pamiętajcie.
Polski Batman, Zbyszek Bartman po konferencji przed Santa Clout. Powiedz mi, jak wrażenia?
Spoko, spoko. Było troszeczkę dymów, ale generalnie na spokojnie, na wesoło, także bardzo, bardzo pozytywnie.
No właśnie, tak liczyliśmy na to, że Błażej Augustyn gdzieś tam cię podgryzał. Liczyłem na to, widzowie też liczyli, że gdzieś tam może jakaś spina między wami być. Okazała się pełna kultura, ale jak do gry wszedł Adrian Cios, zrobiło się już mocno.
Czy wiesz co, no my mamy typowo sportową walkę, jesteśmy sportowcami, my nigdy ze sobą nie mieliśmy żadnej styczności poza Clout MMA, nigdy żeśmy, <laughs> że tak powiem, nie mieli żadnej złej krwi. Wychodzimy i będziemy ze sobą walczyć. Tam to, co Błażej próbował mnie podgryzać, no to nie wiem, jakie miał intencje i o co mu chodziło, ale widać, że zmienił taktykę, podszedł do tego sportowo, uważam, że bardzo rozsądnie. Także wychodzimy, bijemy się, niech wygra lepszy, no.
Na konfrontacja z Adrianem Ciosem.
Nie no, Adrian, no to jakby tutaj co tu dużo dodać, no Adrian to Adrian. Dzisiaj Adrian doprowadził w pewnym momencie do takiej sytuacji, że miał pięciu na sobie, bo i Kąsnął, i Tomka Hajtej, i Błażeja Augustyna Kąsnął, i Kubę Wawrzyniaka, no i mnie, i oczywiście Najmana, no więc nie wiem, może on lubi bić się z większą ilością ludzi, może on po prostu musi mieć konflikt dookoła siebie i czuje wtedy, że żyje, no.
A może po prostu chce być jak płyn do kąpieli z Rossmanna, 5 w jednym, nie?
Być może tak, tak, dokładnie tak. Pięć w jednym. <laughs> Wiesz, ja myślałem, pięciu w jednym, wiesz, ja myślałem, że wash and go, head and shoulders to już jest dwa w jednym, to już jest dużo.
5 w jednym. Ja ją wash na go.
Tak, a tutaj widzisz, pięć w jednym.
Powiedz mi, drugi twój pojedynek. Wyciągnięte jakieś wnioski po pierwszym?
Z trenerami przedyskutowane wszystko to, co było źle podczas pierwszej walki, poprawione?
Zdecydowanie tak, wiesz, no pierwsza walka, no to ja jak dzisiaj na nią patrzę z perspektywy czasu, no to tak to trochę mi wstyd jako sportowcowi, bo i ja, i Tomek mieliśmy bardzo mało czasu na przygotowanie.
Przepraszam, nie jesteś sportowcem. Adrian Cios powiedział, że wchodząc do Clout zostałeś freakiem.
I generalnie tak to trzeba traktować, że ta walka...
To nie jesteś już sportowcem.
Zgadza się, ta walka była typowo freakowa, bo i ja, i on mieliśmy bardzo mało czasu na przygotowanie. Nigdy wcześniej sportu walki nie trenowaliśmy, więc no co tu się dużo oszukiwać, to wyglądało tak, jak wyglądało. Teraz tego czasu było zdecydowanie więcej. No w sumie w treningu to już będę jakieś 5 miesięcy, więc też nie czuję się żadnym gigantycznym fighterem, nie czuję się, że nie wiadomo, jakie mam umiejętności, ale na pewno zrobiłem progres i ten progres zaprezentuję w oktagonie. Ja z przygotowań jestem bardzo zadowolony. Odbyłem całą masę sparingów i to z zawodowcami, którzy mnie bili, obijali.
Wiem, bili cię.
Zresztą było widać, jak wyglądałem.
Jak szmatę ciągali.
No, trochę tak, ale to tylko dla mojego dobra, bo dzięki temu mogłem podnosić swoje umiejętności. No i chcę te umiejętności zaprezentować w oktagonie. Faworytem nie jestem. Jakby presja nie po mojej stronie. Ja wychodzę dać zajebistą walkę. Zobaczymy, co to pokaże, czy to wystarczy.
Słuchaj, pytanie mam takie. Bluza wzięta specjalnie na konferencję z metkami, bo jeśli tak, to od make-upu już ujebana nie oddasz.
Nie, to słuchaj, nie wiem, jaką miarą to mierzysz, ale to ja nie jestem z tych osób, które...
No nie no, widzę z tyłu metkę.
Ta, metkę widzisz. Ja tą bluzę dostałem od swojej partnerki, od Zuzy i to już w zeszłym roku, także na meczach w niej bywałem, także...
No wiesz, widziałeś, dlaczego tak? <laughs> Na koniec, ostatnie pytanie. Jak ty podchodzisz do pojedynku twojego klubowego kolegi, Denisa Labrygi, który nie ma jednej nogi, a ma mieć pojedynek? W ogóle, czy ty wiesz już, w jakiej oni formule mają walczyć?
No to forma została ogłoszona, puncher.
Czyli?
Czyli na siedząco.
Aha, ale to chyba teraz na panelu została ogłoszona, bo
Nie, było już, jak ogłosili tą walkę, to że znaleźli formułę. Ale nieważne, w każdym razie...
Znaczy, no nikt nie wiedział, wiesz, nazewnictwo nazewnictwem, ale nikt nie wiedział, na czym to polega.
No, ja nadal nie wiem. Wiem, że będą siedzieć, no. Także osobiście patrzę na to z obawą, bo nie chciałbym, żeby Denisowi się stała jakaś krzywda w tą nogę, bo to o walkę to ja się w ogóle nie martwię, bo jakby Denis Labryga to może przerobić Marconia na mielone i na cokolwiek innego zechce, bo
Później w klubie będziecie jeść.
nie, fuj, ble.
A skąd byś wiedział, że z niego te mielone?
Przestań. No to zgaga by i sraczka przez miesiąc. Ale do czego zmierzam? No po prostu, żeby nie uszkodził sobie tej nogi, no bo jest świeżo po operacji, ma do czego wracać, był w wysokiej formie sportowej, będzie jeszcze wyższej, więc żeby przez głupotę jakąś sobie nie zrobić krzywdy, a walcząc z Marconiem, no to wiem, że Marconia zmasakruje.
Dobra, Zbychu, dzięki wielkie.
To ja dziękuję.